Na pewno pamiętacie Zniszcz ten dziennik. Na pewno mieliście. Ja nie miałam, bo moja mama nie rozumiała sensu kupowania czegoś, co ma się zniszczyć. Ale pozwoliła mi kupić to. To nie książka i książka pod tytułem. Generalnie to mniej więcej to samo co Zniszcz ten dziennik, tylko inaczej się nazywa. No i znalazłam je po wielu latach ostatnio sprzątając w szafie. Więc jestem turbo ciekawa, co tam znajdę po myślę jakichś co najmniej sześciu latach, czyli jak miałam dwanaście lat. Mhm, bardzo ładna okładka, to też sama naklejałam. Let's check it. Nicole Węcławiak. Irytacja. Umieść na tej stronie coś tam rzeczy nie do zniesienia. Ogień, papier toaletowy, lol. Miley Cyrus. To była chyba faza, jak się obraziłam na to, że ścięła włosy, bo byłam największą fanką Hany Montany. Kolejna strona i kolejna serialowa faza. Bo to był okres wspaniałego stulecia. Kim chcesz być? I odpowiedź dwunastoletniej Nicole. Bali Bey. Nie lubi ludzi, którzy spiskują przeciwko królewskiej rodzinie. Życie towarzyskie? Zdechła żona. Delikatniej się nie dało. To jest komentarz. Wpisz myśl. Uf, na szczęście nie będą pobierali mi krwi. Udostępnij w miejscu publicznym. Co prawda dopiero po sześciu latach, ale udostępniłam. Tu. To jest forma komunikacji. Czyli po prostu dialog na kartce. Z moją siostrą konkretnie. Ile czasu miałaś na zawodach pływackich? czterdzieści trzy sekundy. Sekuty? Aha, aha, raczej sekundy. Pomyliło mi się. Czyli zawsze byłam taka irytująca. O, ale teraz dobre. To jest kryjówka. Ukryj tu swoje sekrety. I koperta. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie part two z sekretami i obserwujcie!